Cześć, witam Was, Ludowy Obserwator ze swojej norki książkowej. Słuchajcie, trzy książeczki chciałem Wam dzisiaj polecić. Ogólnie z gatunku parapsychiki. Chyba tak, parapsychologii. Ogólnie nie wiem czemu nadal jakby te sprawy jeszcze nie do końca zbadane nazywa się parapsychiką, bo w wielu sytuacjach nauka potwierdziła, że istnieją zjawiska telepatii, psychokinezy i innych, że umysł ludzki jest jeszcze bardzo przez nas niezbadany, niemniej jednak to nie są już do końca zjawiska para. Para oznacza coś takiego dziwnego, nie do końca istniejącego, działającego, takie trochę pokrzywione. Ale może to jeszcze trzeba trochę, trochę poczekać, żeby nauka przestała rzeczy, które będą już normalne, nazywać paranormalnymi. Po kolei. Pierwsza książka, chyba z tych trzech, taka najciekawsza, to jest książka, ja je tu mam jak zwykle w folijkach. To jest książka państwa, dwie osoby ją napisały, pani Anny Ostrzyckiej i Marka Rymuszko, książeczka z roku 89. Mianowicie nazywa się Nieuchwytna Siła. Dotyczy ona w całości zagadnienia Asi Gajewskiej. To jest Polka mieszkająca w Sosnowcu, znaczy Polka, wtedy to była dziewczynka, kiedy działy się te sprawy, która miała wtedy 11 lat, ale książka dotyczy dłuższego okresu jej życia. Ja sprawdzałem sobie w internecie, no ta pani jest, faktycznie żyje, istnieje, ona jest w tej chwili chyba pielęgniarką w jakimś szpitalu, nie wiem, czy ona ma jeszcze zdolności, czy nie, ale ona miała zdolności do psychokinezy, czyli ruszała przedmiotami, przesuwała je i tak dalej. Robiła to czasem świadomie, czasem nieświadomie. Dlatego dochodziło do bardzo trudnych, niebezpiecznych sytuacji. Ona była w szpitalu psychiatrycznym, była badana. Były tu ekipy z Japonii, które nawet kręciły z nią filmy. Bardzo ciekawy fenomen. Bardzo fajna książka. No troszeczkę stara, ale Asia Gajewska, tutaj polska bohaterka spraw parapsychicznych. Było to na pewno <laughs> dla tej dziewczyny uciążliwe, no bo to się działy różne rzeczy, fruwały w mieszkaniu, szklanki się rozbijały, jakieś cuda się działy, nawet ekipy filmowe były w niebezpieczeństwie. Warto tą książkę przeczytać, bo to się działo u nas w Polsce. Jakiś spis treści. No książka jest ze zdjęciami z mieszkania, tego, co się działo, z łyżeczek, które Asia sobie wyginała i takich tam różnych zjawisk, na przykład jakiś kranik, który został przez nią bez dotykania naprawiony. No, to są naprawdę rzeczy niesamowite. Naprawdę rzeczy niesamowite. Bardzo polecam tą książkę.
Jakbym wam pokazał spis treści, to tak naprawdę on wam niewiele powie, bo to są tylko nazwy działów, więc nie można po nim za bardzo dojść, o czym jest książka. Nie, tu nawet nie ma spisu treści. No tak, no bo tu są tylko nazwy działów, więc... A nie, jest jakiś spis treści. O, taki. Druga książeczka. Pan Zbigniew Przybylak z roku 1990. Tajemnice parapsychiki. Po części książka się wiąże z tamtym, ale ta książeczka jest taka dużo bardziej ogólna. Tutaj jest bardzo dużo różnych zjawisk, które się dzieją. Bardzo ciekawa książka i o uzdrawianiu bezdotykowym, o długowieczności, o reakcji człowieka na zimno, ciepło, religiach Dalekiego Wschodu, o wpływie księżyca, kosmosu, bioenergoterapii, Einsteinie, magicznym oku, przekleństwach, jakieś tam super treningi. Książka fajna, fajna, dość miło się nią czytało. Krótkie rozdziały dotyczące różnych rzeczy. Pokażę wam spis treści oczywiście, żebyście sobie zrobili stop klatkę, jakby ktoś chciał zobaczyć, o czym jest książka. Bardzo polecam. Taka łagodna, fajnie się czyta. Zbigniew Przybylak, Tajemnice Parapsychiki, 80, przepraszam, 90, jak ja mówiłem? Matko. 90 rok. No i trzecia książka, Tajemnice Parapsychologii. Taka. To jest pan Krzysztof Boruń i Stefan Manczarski. To takie nazwiska w tym świecie tajemniczych spraw ludzkiego umysłu i jego wpływu na materię, na inne umysły i tak dalej. To jest taka bardziej już naukowe opracowanie, ale nie do końca. Tutaj no, książka zagłębia się w telepatię, w psychotronikę, w psychokinezy, doświadczenia z wykorzystaniem jakichś urządzeń elektronicznych. Jest o duchach, o sugestii, o nośnikach i transformacji, bioinformacji, jakieś tam wspomnienia, magia, co z czym to może być, czego to się bierze, biofizyka, radiofizyka, cybernetyka, no, i eksperymenty przeprowadzane, 45-73, więc o, taki to jest spisik treści.
Więc książeczka taka już trochę bardziej zaawansowana. Jak ktoś się interesuje tymi tematami, no to oczywiście kamień milowy, bo to jest książka o tajemnicy psychologii, parapsychologii Manczarski. Często jest Manczarski Boruń. Często jest cytowana w jakichś innych książkach. Całości, fragmenty często są odwołania do badań, które ci panowie przeprowadzali. Więc jak ktoś w temat chce trochę wniknąć, to tą książkę powinien przeczytać. Natomiast jak ktoś uważa, że ten temat go nie interesuje, nie wiem, pewnie będzie się męczył. Że życie po życiu to coś jest. No tego jakoś nie pamiętam. No, w każdym razie te trzy książeczki polecam, bo są bardzo fajne. W szczególności to polecam to Asi Gajewskiej, czyli Nieuchwytna Siła. To jest fajna książka, bo jest taka, no taka życiowa bardziej. No i te dwie. Jedna mniej zaawansowana, różne ciekawostki z paraświata, a druga już o parapsychologii i wszystkim, co się z tym wiąże. Bardzo ciekawy temat. Możecie coś zasubskrybować, możecie kliknąć lajka. Boże, te prośby są najlepsze. No i co? Wszystko. Żegnam Was. Na razie, hej.